Zbliża się kolejna edycja Nagród Miasta Kielce. Wnioski ze zgłoszeniami kandydatów do nagrody za ubiegły rok Urząd Miasta przyjmuje do 15 stycznia. Wyróżnienia przyznawane są od 1995 roku. Ich celem jest uhonorowanie osób, które swoją postawą i działalnością przyczyniły się do promocji oraz rozwoju Kielc. W gronie laureatów Nagrody Miasta znaleźli się w ubiegłych latach m.in. przedstawiciele świata biznesu, duchowni, naukowcy, dziennikarze, ludzie sztuki i sportu, a także społecznicy. Kandydatów do Nagrody Miasta mogą zgłaszać przewodniczący i komisje Rady Miasta, kluby radnych, prezydent Kielc, organizacje gospodarcze, społeczne, zawodowe, związkowe, stowarzyszenia i związki twórcze czy wyznaniowe oraz dyrektorzy i prezesi jednostek gospodarczych. Co roku podczas gali w Kieleckim Centrum Kultury wręczanych jest 10 wyróżnień. Regulamin dopuszcza także przyznanie nagrody specjalnej. Wnioski przyjmuje Wydział Edukacji, Kultury i Sportu Urzędu Miasta Kielce przy ulicy Strycharskiej 6.